Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Chwilę temu K S W ogłosiło kolejny pojedynek gali K S W pięćdziesiąt dwa w Gliwicach. Zaskoczenia tutaj nie ma, no bo o tym pojedynku wiedzieliśmy od dawna i też często wam o nim wspominałem, choćby nawet w fight cardzie gali K S W pięćdziesiąt dwa. Nie tak dawno jeden z moich widzów, Robert, którego tutaj pozdrawiam, e, przysłał mi zdjęcie plakatu gali, który znajdował się na Węgrzech, no a na tym plakacie widniał nasz Ivan Buchinger. O jego kolejnej walce no nic nie wiadomo, żaden portal nic o jego kolejnej walce nie wspominał. Może była to walka w innej formule, a może ta walka wcale się nie odbyła. Gala była zaplanowana teraz na dwudziestego szóstego, więc K S W pewnie czekało na wynik, e, walki i dlatego dopiero teraz, e, go ogłosili na galę K S W pięćdziesiąt dwa. Tylko no K S W nadal zapowiada go jako zawodnika z trzydziestoma sześcioma wygranymi na koncie, więc albo nie powalczył wcale, albo powalczył w innej formule, no albo ukrył przed wszystkimi kolejny występ, albo co gorsza, no przegrał walkę i mimo tego dostanie pojedynek o pas, no ale póki co nic na temat tej walki, która miała się odbyć, nie wiadomo. Salahdine Parnasse szedł jak burza po pas mistrzowski Federacji K S W, zdobył go, no a teraz przyjdzie mu go obronić w walce z bardzo doświadczonym Iwanem Buchingerem, który teraz po upadku Federacji X F N będzie szukał nowego domu, podobnie zresztą jak Patryk Kincl. K S W ma teraz problem z wagą piórkową. Jeszcze rok temu do wyboru mielibyśmy trzech zawodników, których można byłoby wystawić do walki o pas. Dzisiaj w zasadzie mamy tylko Filipa Pejcza, który jest po jednej wygranej w K S W. Ale o kolejnego Polaka no będzie tutaj bardzo ciężko i trzeba będzie tutaj skupić się przede wszystkim na odbudowie Filipa Wolańskiego, bo w zasadzie tylko on jest w stanie jeszcze tutaj coś zamieszać w tej wadze piórkowej. K S W, jak to zwykle bywa, no musi ratować się zawodnikiem z zagranicy. Szkoda, że nie został on sprowadzony szybciej i nie podchodzi do walki o pas, choćby z jedną wygraną na koncie. Ale tak już w K S W bywa, że Polacy muszą zasłużyć na walkę o pas, a zagraniczni zawodnicy dostają tę walkę o pas z marszu. W przypadku Buchingera trzeba powiedzieć, że nie jest to byle kto, walczył on na dużych, fajnych galach, jest byłym mistrzem organizacji Cage Warriors w wadze lekkiej, jest byłym mistrzem M jeden Global w wadze piórkowej, jest mistrzem nieistniejącej już federacji X F N E, no miał okazję też zmierzenia się z Conorem McGregorem i pokonał on dwóch byłych zawodników K S W, Sergeja Grecicho i Mansura Barnawi, więc nie dziwię się, że K S W zwróciło na niego uwagę. Na pewno będzie cennym wzmocnieniem kategorii piórkowej, e, tutaj w Federacji K S W i na pewno jeśli nie uda mu się zdobyć pasa, to na pewno w walce o pas jeszcze go zobaczymy, no bo nie widzę tutaj innego zawodnika poza Parnasem, który mógłby go zatrzymać. Jest to fajne zestawienie dwóch bardzo mocnych europejskich piórkowych, no ale mnie tutaj bardziej zelektryzowałby pojedynek Saladina Parnasa z byłym mistrzem K S W, Kleberem Koike Erbstem. Bardzo żałuję, że K S W nie dogadało się z Japończykiem, bo czy by tym mistrzem został, czy nie, no to potrafił czarować rywali w parterze i fajnie się to oglądało, więc jego powrót bardzo by mnie ucieszył. Buchinger też nie jest złym rywalem, tak? Na pewno ma szansę pokonać Francuza. Zarówno Iwan, jak i Kleber są zawodnikami, którzy najczęściej wygrywają poddaniami, ale wydaje mi się, że jeśli ktoś z tych dwóch zawodników miałby poddać Saladina, to byłby to właśnie Kleber Koike Erbst. Ale poczekamy do grudniowej gali, może się tutaj mylę i Słowak nas zaskoczy. Jest to dobra walka, natomiast brakuje mi tutaj takiego polskiego akcentu. Kleber przynajmniej był tym pogromcą Polaków, a Buchinger jednak jest nową postacią, która swoją pozycję w K S W dopiero musi sobie wyrobić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja mam nadzieję, że będzie to dobra walka i będziemy z niej zadowoleni. Na pewno Buchinger jest gwarancją dobrej walki i póki co jest to chyba najmocniejszy przeciwnik Saladina. Iwan wciągnął do rekordu Mansura Barnawi, czyli kolegę Saladina, a teraz będzie chciał wciągnąć jego samego, więc na pewno będzie bardzo ciekawie. Ale najbardziej jestem ciekaw tutaj waszej opinii o tym pojedynku, komentarze oraz ankieta w prawym górnym rogu, a ja zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się!